Podobno to zadanie jest jednym z najtrudniejszych zadań na egzaminie maturalnym z matematyki. Wykaż, że dla każdej liczby całkowitej nieparzystej n liczba n kwadrat plus dwa tysiące dwadzieścia trzy jest podzielna przez osiem. Co musimy udowodnić? Przede wszystkim zacznijmy od tego, że mamy powiedziane, że n jest liczbą nieparzystą. Musimy to sobie zagwarantować, rozpisując n jako dwa k plus jeden przy k należącym do wszystkich liczb całkowitych. Co teraz trzeba zrobić? W miejsce n wstawiamy wyrażenie, którym go przed chwilą opisaliśmy, czyli dostajemy, że dwa k plus jeden do kwadratu dodać dwa tysiące dwadzieścia trzy jest równe. Ten pierwszy nawias rozpisujemy ze wzoru skróconego mnożenia, czyli dostaniemy cztery k kwadrat plus cztery k plus jeden dodać dwa tysiące dwadzieścia trzy. Redukujemy to, co możemy, czyli mamy cztery k kwadrat plus cztery k plus dwa tysiące dwadzieścia cztery i tu już zauważamy, że dwa tysiące dwadzieścia cztery możemy rozpisać jako osiem razy dwieście pięćdziesiąt trzy. Pozostaje nam udowodnić, że cztery k kwadrat plus cztery k jest podzielne przez osiem. Wyłączamy maksymalnie ile się da przed nawias, czyli mamy cztery k, otwieram nawias i mam k plus jeden. Zauważ, że k razy k plus jeden to jest iloczyn dwóch kolejnych liczb całkowitych, czyli jedna z nich jest na pewno podzielna przez dwa, więc wyrażenie k razy k plus jeden jest parzyste. Pisząc na egzaminie maturalnym musisz to opisać, ja tutaj Ci dopowiedziałam. cztery razy liczba parzysta daje nam liczbę podzielną przez osiem. Co robimy finalnie? Zapisujemy cztery k razy k plus jeden dodać osiem razy dwieście pięćdziesiąt trzy jest liczbą podzielną przez osiem, ponieważ suma liczb podzielnych przez osiem jest podzielna przez osiem, co kończy dowód. Wszystko to, co tutaj miałam powiedzieć, musicie zapisać, aby ten dowód został uznany za zakończony. Co myślisz o tego typu zadaniu? Czy no faktycznie było najtrudniejsze? Daj znać w komentarzu.